Witam Was w programie Przy Piwie Wirtualnej Polski. Ja nazywam się Damian Aleksander, a mój gość to tak mało mówi, jest niekontrowersyjny. Tak naprawdę zaprosiłem go tylko po to, żeby wygłosić długi monolog. Moim gościem jest Janusz Korwin-Mikke.
Witam Państwa. Państwo widzą, piję wino, a nie piwo, taki mam obyczaj.
Witam serdecznie. To dobrze, złamię konwencję. Mogę się stuknąć? Dobrze. Panie Januszu, Tomasz Lis mówi, co z tą Polską, a pan mówi, znowu odproszę się, naprawić Polskę no problem. Może pięć takich złotych zasad dla polityków, którzy mogliby powiedzieć, że Polska no problem.
Problem jest żaden, problem Polski są politycy. Dlatego, że polityka musi stworzyć problem, bo on żyje z ich rozwiązywania. Jakby nie było problemu, to czego on by żył? Gdyby na przykład u władzy była Unia Polityki Realnej, szkoły były prywatne i w każdej szkole by była religia, albo by nie było religii, znaczy tego jak sobie rodzice życzą, prawda? I teraz z czego by żyła, załóżmy, Unia Pracy, która mówi, że w żadnej szkole nie będzie ani godziny religii, albo ZChN czy LPR, który mówi co najmniej 5 godzin religii codziennie w każdej szkole, prawda? Otóż, ponieważ by nie mogły prywatnym szkołom nic nakazać, to by nie miały co robić. Te partie by zniknęły nie dlatego, żeby się rozwiązało, tylko po prostu nie miałyby co robić.
A pięć zasad takich, które można by było skrócić, skondensować.
No więc pierwsza to jest taka, żeby znieść wszystkie przepisy sprzeczne z podstawową zasadą prawa rzymskiego, chcącemu nie dzieje się krzywda.
Mhm.
Po drugie, radykalnie obniżyć podatki. Po trzecie, wprowadzić zasadę, że nowe ustawy wprowadza się no co najmniej w 6 lat od chwili ich uchwalenia, żeby ludzie wiedzieli na czym żyją. Po czwarte, oprzeć się na represjach, a nie na prewencji, czyli krótko mówiąc, morderców się wiesza, natomiast nie traktuje się każdego człowieka jako potencjalnego mordercę, co robi dzisiejszy rząd. Prawda? Takie proste reguły.
No, na pewno proszę w takim razie zapamiętać, to są bardzo ważne pięć zasad. Dzisiaj stworzymy.
Najważniejsze pozbyć się polityków, znaczy nie tyle się pozbyć polityków, ile uniemożliwić politykom wtrącanie się w życie gospodarcze i społeczne, bo oni wytwarzają specjalnie i celowo problemy.
Ale pan był i myślę, że nadal jest politykiem.
Tak, ale ja jestem, jak słusznie powiedział pan Marek Borowski, ja jestem poza głównym nurtem polskiej polityki, bo główny nurt polskiej polityki to jest po prostu szambo, to jest kloaka, którą płynie to G. I wie pan, ja jestem poza tym nurtem, bo ja chcę tych wszystkich polityków odsunąć od władzy.
Panie Januszu, to jest wspaniałe, ponieważ jeżeli chodzi o politykę, to jakoś łatwiej o wiele nam idzie, bo tak nie byłbym dobrym partnerem, gdyż jakoś specjalnie nie mam jakichś określonych poglądów na temat polityki. Przede wszystkim chodzi o to, żeby ludzie sobie nie przeszkadzali, ale mam pytanie z innej troszeczkę beczki. Imię Ryszard. Jakie ma znaczenie dla pana imię Ryszard?
No, mój ojciec był Ryszard, prawda? Ja mam na drugie imię Ryszard, jeden najstarszy mój syn ma imię Ryszard, tak?
A co oznacza imię Ryszard?
A z Ryszardem Lwie Serce się oczywiście kojarzy, tak? Że Ricardo, Richard.
Czyli to jest tak, czy pan bardzo hołduje takim zasadom rodzinnym, bo jest pan no, ojcem, który posiada wiele dzieci, to oznacza, że pan...
No, pracowało się, nie ukrywam, czego wszystkim życzę.
<laughs> Oczywiście, to w takim razie kolejne pytanie. Jakie bajki, a propos jeszcze Tinky Winky i tak dalej, no bo rozumie pan, rozumiem, że pan nie oglądał Teletubisiów jeszcze z wnukami.
Ja w ogóle telewizji nie oglądam, również telewizji wirtualnej Polski też nie oglądam.
A. Cała Polska czyta dzieciom, a co czyta Janusz Korwin-Mikke
A ja kiedyś czytałem i nawet wygrałem jakiś taki konkurs na jakieś srebrne usta, coś takiego, na stanie dzieciom wygrałem też kiedyś, no znaczy nie, byłem drugi, bo przede mną był lepszy mówca, to był chyba Michnik, był albo Mazowiecki. No zawsze musi wygrać ktoś z Unii Demokratycznej, wiadomo, więc to nie ma co, nie ma co.
z Unii Demokratycznej? No.
Znaczy teraz Wolności, potem PD, teraz Lewica, coś takiego. No.
Które bajki najczęściej pan czyta swoim wnukom?
Niektórych nie czytam. Lokomotywę znam na pamięć.
Pan czyta i pamięta to, jak pan znajduje czas?
Dzisiaj, ja panu powiem, jak zrobię czas. Nie oglądam telewizji.
Nie oglądam telewizji. Czyli w ten sposób pan znajduje czas?
Tak, i to wystarcza, żeby czas na żonę, dzieci, kochanki, wie pan, pracę naukową.
Kochanki też?
No, człowiek musi mieć chyba czas, człowiek nie ma czasu, to jak może żyć? Także generalnie rzecz biorąc, wie pan, oglądanie telewizji jest czystą stratą czasu. Co więcej, człowiek pozwala manipulować sobą bandzie cwanych manipulatorów. Także wyłączamy telewizory i spokój.
Jakie... Ma pan jakąś taką anegdotę, bo to takie standardowe pytanie, ale jest to naprawdę ciekawe.
Mam dużo anegdot, które mi wylatują z mózgu natychmiast, jak ktoś mnie pyta, czy zna pan jakąś anegdotę. No.
No kurczę.
Niech pan mówi dalej. No.
Dobra, będę mówił dalej.
Ale nie, niech pan próbuje. Na jaki temat?
Dobra. Anegdoty z kuluarów oczywiście politycznych, takich, których... Powiedzmy, że tak, jest taka sytuacja. Zawsze sobie wyobrażałem, że przezabawną sytuację, kiedy Izba Lordów, królowa Elżbieta siedzi i nagle Elżbieta puszcza bąka. I zachowanie, że tak powiem, osób, które siedzą, które nie wypada pokazać, że stało się coś niestosownego i teraz...
No, jak poseł Jana Srogiego, zwanego w Polsce, nie wiem czemu, Iwanem Groźnym, przyjechał do Polski i jak się schylał przed królem, to właśnie się to przydarzyło. Natychmiast ciągnął sztylet, zgnął siebie w tyłek i oświadczył, to nie ja, tylko ty żeś to zrobił. <laughs> Coś takiego. Także można różne metody stosować. Prawdziwy dżentelmen mówi przepraszam w tym momencie.
Przepraszam, nie musi się dźgać w tyłek nożem.
Nie, że mówi przepraszam, żeby wszyscy myśleli, że to ona, nie królowa, prawda?
Nie. <laughs> Nie, ale to jest myślę, że to jest troszeczkę...
Wie pan, czym się różni człowiek dobrze wychowany od prawdziwego dżentelmena? Otóż jak człowiek dobrze wychowany przez pomyłkę wejdzie do złego pokoju hotelowego i widzi nagą kobietę, no to mówi przepraszam, zamyka drzwi i wychodzi. A czy prawdziwy dżentelmen mówi, o, najmocniej pana przepraszam, prawda? I <laughs> zamyka drzwi.